Siemanko byczki, z tej strony Bykuuu Rados i dzisiaj ojej, zmodernizowali przez Lift Service. Jesteśmy na dziesiątym, bo jechaliśmy na górę, ale się nagranie nie nagrało. Będzie tylko kawałek. Nie no, w zasadzie to chyba w ogóle. Nad nami jest maszynownia, więc och, mam nadzieję, że na nas nic nie spadnie. <laughs> Oby. Hmm. Siemka. O, winda już jedzie. O! Przyjechała. Kurczę, była na żarówce, a usunęli żarówkę. Kurczę, trochę buja. Nie no, wcześniej też bujała. Jak się zatnie, jak się zatnę, no to słabo. Nie no, od, te, o, od teraz już przestaję bujać. Znam już tą windę bardzo dobrze. Jeździłem ją wiele razy. Więc... Dobra. Dobra widzowie, no to Eluwina.